Hi guys, long time no see. Wiem, że widzieliście mnie co tydzień w poniedziałek na kanale, ale ja czuję, że nie vlogowałam chyba miesiąc, więc muszę do tego jakoś wrócić. Także witam was w kolejnym weekly vlogu i to słuchajcie, nie byle jakim. By the way, będę robić oczywiście makijaż. W tym tygodniu będziemy przygotowywać się na mój wyjazd, który dokładnie jest za tydzień i chcę do niego się tak fajnie przygotować. No a przy okazji zrobiłem sobie też taki mały glow up. Nazywam to glow up, ale nie chcę zmienić mojego życia o sto osiemdziesiąt stopni. Umówmy się, I'm just a girl. I raz na kilka miesięcy potrzebuję takiego tygodnia dla siebie, żeby tak od zewnątrz o siebie zadbać. Przykładowo mam straszne odrosty, ale specjalnie czekałam na to, żeby zrobić je dwa dni przed wyjazdem. Moje brwi się trochę zarosły, więc dzisiaj idziemy na modelację i laminację brwi. Umówiłam się też spontanicznie do fryzjera, ale to było pod wpływem jakiegoś impulsu. Także dosłownie w tym tygodniu będą takie ultimate przygotowania, ale wiem, że to może wydawać się, że jakbym co chwilę robiła glow up, a ostatnią fryzjera byłam chyba w lutym. Nie pamiętam, kiedy byłam na brwiach. Nie chciałam się też umawiać na rzęsy, bo nie jest to coś, co mi się podoba. Wolę postawić na taki naturalny efekt, więc to jest twoje przypomnienie, że nie potrzebujemy glow up co chwilę, a że social mediów non-stop otaczam się jakimiś glow upami, tu przedłużanie włosów, tu przedłużanie rzęs. We don't need that. Więc te wszystkie przygotowania nazywam takim glow upem, no ale nie będę szaleć, po prostu potrzebuję o siebie zadbać. Zastanawiacie się pewnie, Patrycja, gdzie ty lecisz? Well, teraz możecie w komentarzach napisać, gdzie myślicie, że lecę, a ja w trakcie filmu wam powiem. Sama nie do końca wiem, dlaczego wam o tym nie mówiłam, ale chyba chciałam zostawić tą całą ekscytację dla siebie i trochę to do mnie wszystko nie dochodzi, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale nie będę ukrywać, że też mnie stresuje ten wyjazd, więc nie chciałam wszystkim mówić na głos, gdzie lecę. Wolę wam pokazać, niż mówić od kilku miesięcy, że lecę tu i tu. Sama chcę też to tak przeżyć, przetrawić. No i ostatecznie powiem wam, gdzie lecę i wspólnie się przygotujemy, spakujemy. Więc właśnie rano wstałam, bo na dziesiątą jadę już na brwi i lecimy z tym tygodniem, bo mamy poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości. Rozpisałam sobie mniej więcej tydzień, żeby o niczym nie zapomnieć. Jakieś spotkania, na którą mam brwi, na którą mam paznokcie, kiedy mam pracę, bo jeszcze w tym tygodniu będę pracować w dwóch studiach, więc żeby się nie pogubić, musiałam sobie to rozpisać. Trochę spotkań ze znajomymi, też nie chcę się cały tydzień zamknąć w domu, pakować, tylko właśnie kiedy będę miała czas, takimi małymi krokami się pakować. Muszę dokupić kilka kosmetyków, będę leciała na dwa tygodnie i tak biorę bagaż podręczny. Takim akcentem możemy zacząć tydzień. Dzisiaj mam do ogarnięcia brwi, włosy i idę też na pole dance, więc będzie to aktywny dzień. Czuję się o wiele spokojniejsza. Czy ktoś pamięta mnie w grzywce? Trochę wieje, więc przenosi mi ją na boki. Zdążyłam pójść do fryzjera, zdążyłam pójść na brwi, zdążyłam zjeść obiad i teraz uciekam na rurkę, idę na pole dance, więc wszystko troszeczkę w biegu, ale taki dzień był mi tak potrzebny. Czuję się bardzo dobrze w nowej fryzurze. Jeszcze te włosy są takie mięciutkie po fryzjerze, ale tak, zjadłam pyszne jedzonko, więc jestem happy. I wyszło słoneczko.
Dzień dobry we wtorek. Wczoraj się tyle działo, że dzisiaj troszkę zwalniamy tempo i dzisiaj bardziej będę ogarniać rzeczy konkretnie do wyjazdu, ponieważ muszę pojechać do banku, zobaczyć, jak tam wygląda z płatnościami, więc chciałabym się podpytać, jak to wszystko wygląda. Spotkam się też z kolegą, który ma mi pożyczyć wtyczkę, bo kraj, do którego lecę, ma inne gniazdka. Muszę zrobić też jakieś nudne rzeczy, typu kupić sznurówki, bo mi pękły. Ja mam w ogóle teraz taki bałagan w pokoju. Zapisuję sobie co chwilę, co bym chciała jeszcze spakować, wyjęłam walizkę, tak dokładam do niej rzeczy i dokładam i czuję wewnętrznie taki chaos. Całe wakacje udaje mi się codziennie pisać w dzienniku i to jest coś, co mi tak pomaga na wyrzucenie swoich myśli, trochę też manifestacji, trochę też delulu. Nie wiem, czy zauważyliście, mam też nową fryzurę. Chcę się nauczyć ją ładnie układać, ale jeżeli chodzi o włosy, to jestem bardzo leniwa. Bardzo rzadko chce mi się je układać. Nie lubię używać ciepła. Taki szybki update. Ja przygotowuję się na dzień i zajmijmy się tym wszystkim, żeby mieć to z głowy. Taki mam dzisiaj outfit. Uwielbiam tak, jak mój aesthetic zmienia się z dnia na dzień. Chciałabym potrafić tworzyć jakieś cool outfity, ale to jest po prostu moja osobowość. Dresy, sportowy top, ale uwielbiam te spodnie z Adidasa, bo kiedy jest za ciepło, wy możecie je po prostu rozpiąć. Ale u mnie pogoda jest najczęściej na pierwszym miejscu, szczególnie że wieczorem idę jeszcze do pracy, więc trochę też taka pilatesiara. I nałożyłam sobie opaskę. Mam też dla was mały update książkowy. Przeczytałam przedostatnią część Harry'ego Pottera. Im starsza jestem, tym bardziej Książę Półkrwi staje się moją ulubioną częścią. Byłam młodsza, uwielbiałam Kamień Filozoficzny, Komnatę Tajemnic, ale teraz uważam, że Książę Półkrwi, zarówno film, jak i książka, naprawdę uwielbiam. I teraz może nie mam aż takiej fazy jak kiedyś, ale jak miałam piętnaście lat, pierwszy raz byłam w Londynie, to jedyne, co chciałam zobaczyć, co było na mojej liście, oprócz budki telefonicznej z Take Me Home z One Direction, była stacja King's Cross. Nie udało mi się pójść do tego Warner Bros. Studio, ale wszystko jest do zrobienia, wiadomo. No i też uległam BookTokowi i jak byłam w bibliotece, znalazłam Kleopatrę i Frankensteina. Po pierwsze, książka jest dla starszych odbiorców. Nie czytałam jakoś tak za dużo opinii przed, ale podoba mi się, jak autorka opisała bohaterów, że wszystko działo się w tej książce tak dynamicznie, szybko, przez co przeczytałam ją chyba w trzy dni, bo te dialogi, ta akcja była tak ciekawa i wszystko, mam wrażenie, było tak skrajnie opisane, że jak myślałam sobie, o, fajnie by było, gdyby ona zrobiła teraz nagle to, to ona to robiła. To nie będzie spoiler, bo to dowiadujemy się na początku książki, ślub po pół roku w związku. A równocześnie pokazywała problemy w takich idealnych związkach, co naprawdę sprawiło, że tą książkę czytało się bardzo przyjemnie. Mam kilka książek jeszcze na półce, ale na razie jakoś tak nie mam mood do czytania. Myślę, że to przez pogodę, bo w końcu zaczęło się takie lato w mieście i bardzo dużo czasu spędzam na zewnątrz, chodzę na jakieś rolki, zaczęłam chodzić na run cluby, a ja właśnie znalazłam czas na przeczytanie tych dwóch książek, więc obie polecam i to tyle z moich odkryć.
Wróciłam na podłogę, więc wiem, co to oznacza. Zapraszam Was na przedwyjazdowy haul zakupowy. Oprócz tego, co kupiłam, pokażę Wam paczkę P R-ową, którą dostałam jakiś czas temu, która idealnie wpasowała się w termin, a mianowicie mówię o walizce. Dostałam różową walizkę, która nie dość, że jest w cudownym kolorze, wpasowuje się idealnie w wymiary walizki kabinowej, więc mogę ją wziąć ze sobą. Ona jest taka girly różowa, I can't. To jest najlepsza paczka, jaką ja w życiu dostałam. Nemo już podchodzi do walizki i patrzy, co się dzieje. Co się dzieje, Nemo? Walizka? Oprócz tej różowej walizki mam jeszcze do tego. Ja chyba to serio ze sobą zabiorę i mam nadzieję, że nie zabiorą mi tego. A teraz już przejdziemy bardziej do takich gadżetów i w ogóle nie wiem, czemu wam nie powiedziałam, gdzie lecę. Osoby, które mnie obserwują na Instagramie, już wiedzą, gdzie jestem. Pożyczyłam od kolegi wejściówkę do Stanów Zjednoczonych. I'm flying to New York City. Nie dochodzi to do mnie totalnie. Na lot kupiłam sobie te viralowe maseczki z Biodance. Jeszcze ich nie testowałam, ale uznałam, że I'm gonna treat myself na taki długi lot. Kupiłam też sznurówki, o których mówiłam. Zestaw solo podróżniczki do nagrywania kontentu. W Action kupiłam te takie naklejki silikonowe na etui i zamówiłam sobie takie zwykłe przezroczyste etui. Mam też kabel do powerbanka. Mam taki mały podróżniczy zestaw z Sol de Janeiro. Jest tutaj mały perfum, shower oil i masło do ciała i to jest numerek pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj jeszcze paczka P R-owa z Biowax, szampon, maska i mgiełka do włosów z filtrem U V. Bardzo mi się podobają takie małe kosmetyczki, bo właśnie będę mogła fajnie sobie to zorganizować. I jako taka pamiątka na wyjazd kupiłam sobie jednorazowego analoga. On ma trzydzieści dziewięć zdjęć, więc chciałabym poświęcić tylko na ten wyjazd, żeby mieć taką kliszę Patrycję w Nowym Jorku. No i w sumie to tyle z tych rzeczy, które kupiłam. Będę leciała właśnie z tą walizką. Do tego mogę mieć też plecak, więc biorę kankena i myślę, że na spokojnie się w to wmieszczę. Będę chciała zostawić sobie troszkę miejsca wolnego na jakieś ewentualnie pamiątki. Zamówiłam sobie jeszcze taką torebkę, żeby nosić ją ze sobą na miasto zamiast moich takich wielkich torb płóciennych, ale to ona, mam nadzieję, przyjdzie jeszcze do wyjazdu i nie wierzę, nie wierzę w moje życie. Tak się właśnie czuję. Nie wiem jakby, ale ja jestem załamana tą pogodą w wakacje. Jak już było kilka dni ładnie, no to dzisiaj się obudziłam i lał deszcz. Mamy ósmą trzydzieści, a ja nadal mam zapalone światło w pokoju, bo jest tak ciemno na zewnątrz i nie przestaje padać. Ale nie jestem tutaj po to, żeby narzekać na pogodę. Mamy dzisiaj środę, co oznacza, że za pół godziny wychodzi kolejny odcinek The Summer I Turned Pretty. Przyjeżdża do mnie Martyna, żeby obejrzeć wspólnie odcinek. Umówiłyśmy się punktualnie o dziewiątej. Potem jadę do pracy na dwie godziny zajęć i jestem też dzisiaj umówiona z moim tatą i bratem na obiad. Idziemy na smash burgery. Nie pamiętam, kiedy ostatnio jadłam burgera. Ja w ogóle w życiu jadłam może dwa, trzy burgery. I to było we Włoszech, kiedy byłam na wymianie. Ale mój tata mnie poprosił, żebym kiedyś go zabrała na takiego smasha. Właśnie po jego pracy jedziemy, więc taki plan na dzisiaj. Ja czekam na Martynę i w ogóle mam mały mental breakdown, jeżeli chodzi o tą fryzurę, bo nie do końca czuję, że się dobrze układa i staram się tym nie przejmować, bo może się do tego przyzwyczaję. Ale wiecie, jak to jest, kiedy macie proste włosy i chcielibyście mieć kręcone, a kiedy macie kręcone, chcielibyście mieć proste. Właśnie mam takie poczucie, że chciałabym, żeby one delikatnie się pokręciły, a są proste i układają się jak u Willy Wonki. Nie chcę mówić też tak negatywnie o sobie, bo ja uwielbiam moje włosy. Są gęste, zdrowe, szczególnie po chorobie, kiedy wypadła mi połowa włosów, to czuję, że się tak odbudowały, ale jeszcze gdzieś tam mam tego wewnętrznego krytyka, który zawsze znajdzie coś do poprawki. I mogę tak mówić o sobie. Po to sobie powiesiłam zdjęcie mojej mnie nad lustrem, żebym codziennie przypominała sobie o tym, żeby mówić do siebie bardzo miłe rzeczy.
Jeżeli obserwujecie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja uwielbiam takie kreatywne rzeczy. Dużo mówię o posiadaniu hobbies, o tym, żeby robić jakieś takie rzeczy dla przyjemności, dla swojego wewnętrznego dziecka. I w tym roku jednym z moich postanowień było to, żebym chciała wrócić do rysowania. Dostałam na święta taką książkę, kurs rysowania. Zaopatrzyłam się w szkicownik, w ołówki i może nie rysuję tyle, co bym chciała, ale też nie chciałam wywoływać na siebie presji, żeby codziennie rysować chociaż dwadzieścia trzydzieści minut, bo nie o to chodzi, nie chciałam się do tego zmuszać. Bardziej stawiałam na jakość tych rysunków, na to, żeby faktycznie usiąść i poświęcić im trochę czasu. I tak bardzo za tym tęskniłam i tak bardzo chciałabym jeszcze bardziej to rozwijać. Pokażę wam w przebitkach jakieś takie moje rysunki, jednak chciałabym zaznaczyć, że jestem totalnym amatorem. Ja nigdy nie chodziłam na zajęcia z rysunku. Oglądałam Olsikową i Sami, kiedy byłam w gimnazjum i starałam się uczyć z ich filmików i czasem żałuję, że tego nie rozwijałam. Wiem, że gdybym poszła do jakiegoś liceum plastycznego, do szkoły artystycznej, to to by zamieniło się w taki przymus. Wiem, że wtedy zrobiłabym pewnie największy progres, ale jako taki naczelny overthinker zastanawiam się, co by było, gdybym więcej rysowała, gdybym poszła w tą stronę. Jednak wiem, że wtedy nie byłam w stanie sobie na to pozwolić, bo moim priorytetem była akrobatyka, treningi, rozwój mojej pasji, która była na pierwszym miejscu. Bardzo chciałam zostać trenerką akrobatyki, żeby tańczyć w teatrze, w jakichś programach na scenę, bo kochałam scenę i dla mnie scena jest takim komfortowym miejscem, gdzie nie widzicie w ogóle publiczności, jesteście tylko wy, scena, światła i niby patrzy na was tyle osób, ale wy nikogo nie widzicie. I może dlatego mi też się bardzo podoba nagrywanie na YouTubie. Jest już was tak tyle na tym kanale, ale do mnie to nie dochodzi, bo ja od samego początku gadam do tej samej kamery. Mogę wam powiedzieć wszystko, jak mojej przyjaciółce, i widzę, że to ma jakieś powiązania. To jest bardzo ciekawy temat, jak właśnie takie zamknięte osoby mega komfortowo czują się na scenie albo właśnie nagrywając coś w social mediach, ale to też mnie otworzyło na świat i na to, że faktycznie otworzyłam się do ludzi na zewnątrz, a nie tylko w domu, kiedy gadam do kamery. Widzę to po moich solo podróżach, jak zagaduję innych, jak pytam się o poradę, czy nawet otwarcie się na terapii, czy przed rodzicami. Także wracając, takie artystyczne rzeczy bardzo pomagają mi wyrazić siebie i wtedy czuję się tak w stu procentach sobą. I kiedy chwytam ołówek, wkręcę się w szkicowanie, to czas mi mija tak szybko, nie mam ochoty sprawdzać Instagrama, Messengera czy innych aplikacji. Jestem tylko ja, kartka i czasem włączam sobie jakiś film i to jest dla mnie ostatnio taki najbardziej quality time. Dzień dobry, dzień dobry, miłego dnia i smacznej kawusi. Patrzcie, jaki mam piękny kubeczek ceramiczny. Kupiłam go w Maroko i wynegocjowałam go za jakieś sześćdziesiąt złotych. Uwielbiam się handlować i negocjować na targach w Maroko. Kawa smakuje jeszcze lepiej. Dzisiaj kontynuujemy ten mały glow up, ponieważ idę na nowe paznokcie. Te, które mam aktualnie, mam już ponad miesiąc. Wydaje mi się, że jakieś pięć tygodni. Trzymają się super, ale odrost jest tak ogromny. Plus, nie wiem, czy widzicie, ale ja na jednym palcu mam naklejkę taką trzy D i miałam też ją na palcu wskazującym. Jednak przez moją pracę, przez treningi pole dance'u gdzieś w ciągu dnia je zgubiłam, więc są one lekko pokrzywdzone.
Ale chciałam poczekać właśnie idealnie przed wyjazdem, żeby się nie martwić, żeby mieć ładne, zadbane paznokcie na cały wyjazd. Ale zanim to jedziemy z moją babcią na rynek, bo w określone dni w Gdańsku mamy takie markety. Wiem, że są takie we wtorki, w czwartki i w soboty, więc pojedziemy po jakieś świeże owocki, a przy okazji spędzę sobie czas z babcią. No witam, witam, nowe pazury check. Są przepiękne. Uwielbiam mieć zrobione paznokcie, ale w ogóle nie wiem, czy wiecie, ja się bardzo wstydzę swoich rąk, bo mam kciuka, co za niespodzianka, ale mój kciuk się nie zgina. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale ja nie mam takich charakterystycznych trzech kresek na środku palca, bo mam zrośnięty staw i mój kciuk się nie zgina. I nikt tego nie zauważa na co dzień oprócz mnie, ale ciekawostka o mnie, nie zginam kciuka w lewej ręce. Jak już wam powiedziałam, gdzie lecę, to nie wspomniałam nic o organizacji, jak będzie to wszystko przebiegać, na maksa się tym stresuję. Udało mi się znaleźć spoko lot bez przesiadki, na czym bardzo mi zależało, bo nigdy się nie przesiadałam, ale będę musiała dojechać do Berlina, bo stamtąd właśnie udało mi się znaleźć bardzo tanie loty jak na Nowy Jork, tak mi się wydaje. Staram się jak zawsze nagrać vloga z podróży, nie chcę wywierać na sobie ogromnej presji. To jest taki kolejny większy krok w moich solo tripach. Potrzebowałam czegoś nowego, ale to jest właśnie ten dyskomfort. Ale tak, dzisiaj mamy czwartek, w niedzielę rano mam autobus, jadę do Berlina. Tam na spokojnie zabukowałam sobie hotel. Kolejnego dnia będę leciała już do Nowego Jorku bezpośrednio, więc mam jeszcze nieco ponad dwa dni na spakowanie. Na razie nic sobie nie przygotowałam, oprócz listy w Notion, co bym chciała spakować. Mam mniej więcej plan podróży, kupiłam trochę biletów, bo to jest coś, bez czego się nie ruszam, kiedy podróżuję sama. Zawsze czuję się o wiele bardziej komfortowo, kiedy mam jakiś plan zwiedzania. To jest super w solo tripach, że możecie sobie zmieniać te plany, ale Nowy Jork jest tak ogromnym miastem, że gdybym chciała cały wyjazd mieć spontaniczny, no to mogłabym się łatwo w tym wszystkim pogubić, a tak jak mam gotowy plan, schodzi ze mnie delikatnie ten stres i naprawdę nie mogę się doczekać i nie wierzę w to, że za kilka dni będę w Nowym Jorku. Chyba nie miałam tygodnia w swoim życiu, gdzie kilka dni pod rząd szłam do jakiejś kosmetyczki, fryzjerki, nawet przed weselem mojej kuzynki, ale czuję się teraz taka przygotowana. Dzisiaj jestem w studiu w Gdyni i prowadzę zajęcia z baletu. Jest godzina ósma rano. Tak można zaczynać dzień, co?
Mam wrażenie, że Nemo wie i czuje, kiedy wylatuję gdzieś w jakąś podróż. On nienawidzi walizek, on lubi, kiedy rodzina jest w komplecie i wszyscy są w domu, tak? Zaniedbałam was trochę, bo powiedzmy, że rano miałam taki produktywny poranek. Wstałam rano, poszłam na pilates, poprowadziłam jedno zajęcie, a potem skoczyłam sobie na reformery, żeby też poćwiczyć, no bo jak już pojechałam do Gdyni, to umówiłam się z koleżanką na dziesiątą i miałam godzinę okienka, więc idealnie wszystko się wyrobiło. Tylko przez to, że właśnie co chwilę się coś dzieje, ja nie mam czasu się spakować i przygotowałam sobie listę w notatkach, co muszę spakować. Ja zazwyczaj się pakuję tak na ostatnią chwilę, nawet jeżeli chodzi o dłuższe wyjazdy. Ja nie czuję chyba takiej presji, że muszę ubierać nie wiadomo jakie outfity. Bardzo mi zależy na tym, żeby wszystko do siebie pasowało, więc stawiam na basic, ale też wiem, że miejsce, do którego lecę, ma też sklepy, więc w razie W jakby mi czegoś brakowało, zawsze będę mogła sobie coś dokupić. Ja nie lubię aż tak szaleć z zakupami, ale po tylu latach wiem, że nie ma co brać za dużo, że chcę podejść do tego tak realistycznie. Mam dla was polecajkę, bo wczoraj w Sinsaju kupiłam sobie taką oto torebunię. Ma dwie takie większe przegródki i po bokach też ma zamki. Jest, wydaje mi się, idealnej wielkości, że zmieści się tutaj i woda, i moja jakaś kamerka i nie będę musiała chodzić z tote bagiem po mieście, bo jak kocham torby płócienne, no to tak serio to jest taki worek, do którego wrzuca się wszystko, no i wszystko macie na wierzchu. Jak spadnie deszcz, to wszystko przemoknie. Ona jest tutaj śliska, no i ma długi pasek, więc będę mogła ją tak nosić, wiecie, po ukosie. Była na jakiejś promocji i kosztowała trzydzieści złotych. I słuchajcie, to nie sądziłam, że kiedykolwiek wam takie coś pokażę, ale byłam z babcią na rynku i powiedziała mi o tym, że istnieje Labubu i pani na rynku miała oczywiście jakieś podróbki, ale też miała takie Stitche w stylu Labubu i babcia do mnie napisała, że mam przyjść do niej po pracy. Ja przychodzę, a czeka na mnie Stitch. Mam dwadzieścia trzy lata. Może go nawet przypnę sobie do torebki, bo wylosował mi się taki zielony Stitch i on trzyma pizzę. Nemo, to nie dla ciebie. No i tutaj jest do niego bryloczek. Masz swoje zabawki. Akurat jak bardzo nie lubię Labubu i totalnie mi się nie podobają, tak uwielbiam Stitcha. A jeżeli chodzi o jakieś tipy co do pakowania, to u mnie się sprawdza przede wszystkim minimalizm i rozpisanie sobie rzeczy, które chcę spakować jeszcze kilka dni przed wyjazdem, typu jakiś sprzęt elektroniczny, tabletki, kosmetyki, jakie dokumenty i z taką spokojną głową ja mogę się pakować. A odnośnie tipów dotyczących organizacji podróży, szukania noclegów, lotów, to już jest cały film na tym kanale, podlinkuję go wam w opisie. Do mnie nie dochodzi to, że za tydzień będę siedziała sobie w Nowym Jorku. Wczoraj wieczorem zdarzyła się rzecz, która była spełnieniem moich marzeń, bo jeżeli nie wiecie, ja przez jakieś pięć sześć lat grałam w teatrze musicalowym i ja kocham musicale. Jestem ogromną fanką wszystkich musicali. Byłam w Londynie dwa razy na Królu Lwie, na Wicked, na Matyldzie. Jeździłam po Polsce po różnych teatrach muzycznych i jedno z moich marzeń to zobaczyć Aleksandra Hamiltona na Broadwayu, ale wiedziałam, że to nie jest możliwe, bo bilety na Broadwayu w tym roku kosztują około dwieście pięćdziesiąt dolarów, no bo w tym roku jest dziesięciolecie tego musicalu, ale gdzieś na TikToku wyskoczyła mi informacja, że można wziąć udział w loterii na aplikacji Hamiltona i oni raz w tygodniu losują z listy zgłoszeń kilka osób, które dostaną bilety za dziesięć dolarów. Dużo osób bierze udział w takim czymś, ale uznałam, że ja też spróbuję, no bo będę sama, potrzebuję tylko jeden bilet i wczoraj dostałam maila, że się udało i wygrałam bilety na Hamiltona za dziesięć dolarów. I za tydzień spełnię swoje największe marzenie musicalowe. Mam kupione trzy bilety, a chciałam iść tak naprawdę tylko na jeden musical. Naprawdę pięć lat temu bałam się robić cokolwiek sama. Nie potrafiłam iść sama do kawiarni. O solo podróżach to bym nawet nie pomyślała. A teraz jestem w takim miejscu i naprawdę to do mnie nie dochodzi. I jestem z wami teraz zupełnie szczera.
Ja wiem, że pewnie dużo razy już o tym powiedziałam, ale tak często wpadamy w taką pułapkę porównywania się do innych, a zapominamy o tym, że powinniśmy się porównywać do tylko przyszłej wersji siebie. Właśnie pomyśleć, że ta wersja pięć lat temu byłaby z was ogromnie, ogromnie dumna. Dzisiaj pewnie jeszcze sobie pojadę z moją mamą do sklepu, żeby mieć jakieś batony, przekąski do samolotu i na podróż. No i spakuję walizę. Jeżeli jesteście ciekawi, co dokładnie pakuję, bo zrobię taki post, co pakuję do mojego bagażu kabinowego, bo teraz sama nie wiem, co będę pakować, a chcę do tego tak usiąść na spokojnie. Zmontuję wam jeszcze ten filmik i prawdopodobnie widzimy się w kolejnym vlogu już z Nowego Jorku, który oczywiście postaram się nagrać, więc dziękuję każdemu, kto dobrnął do tego momentu. Jestem wdzięczna za każdego z was. Bardzo, bardzo dziękuję wam za każdy komentarz, za każdą wiadomość. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że razem ze mną przygotowaliście się na ten wyjazd. Żegnam się ja, moje labubu i życzę wam miłego dzionka. Cześć!